Hej, cześć, witam serdecznie w Zagrajmy w Hand of Fate.
Another round, and our game truly begins.
I kolejna runda przed nami. Zmierzmy się z dealerem i zobaczmy, co tym razem przygotował dla nas. Oprócz tego, iż jest to Quenn of Dust. U, czyli dochodzą nam klątwy. Mówiąc w telegraficznym skrócie, im więcej mamy pieniążków, tym wolniej będziemy chodzić. Okej. Oprócz tego jako wyzwania trzy razy Rockfall, cokolwiek by to nie znaczyło, i trzy razy go Good Fortune. Okej, to brzmi całkiem, całkiem dobrze. To drugie, to pierwsze niekoniecznie. Tyle, co wiemy.
A bold woman, this one. She did not collapse when the Empire did. No, she took up arms, organized her people, and vowed that in a country where death had gathered, she would be the one dealing it.
Okej, czyli tutaj Quenn of Dust pozwoliła sobie zorganizować ludzi i siać zamęt i zniszczenie. Tymczasem, czy chcemy użyć rekomendowanych deków? Naturalnie, że nie. Jedziemy. Okej, co my tu mamy? Mamy tu całą rzeszę nowych rzeczy. Właściwie, właściwie może nie całą rzeszę, ale trochę ich jest. Dobra, najpierw dodamy sobie wszystko, co nowe. Wszystko, co nowe sobie dodajmy. Śmieci zostawimy tutaj. Mamy jeszcze ten Frostfang, który jest całkiem przyzwoitym mieczem. Przynajmniej tak mi się wydaje być. Ok, przyjrzyjmy się, co my tu jeszcze mamy. Dwa Medium Armor. Jedno sobie odrzucimy. Angel's Wing, czyli skrzydła anioła. Cokolwiek by to nie znaczyło. Explorer's Helmet, ok. Hmm. No dobra, odrzućmy jeszcze w takim razie tą, tą czapkę, tą czapkę i zostawimy sobie same nowości. Sword Axe, ok, niech zostanie. Tutaj mamy tarczę i broni, całą masę. Dobra, to myślę będzie całkiem przyzwoicie wyglądać jako equipment. Przejdźmy do... No właśnie, przejdźmy do tutaj teraz takiego jakby ala poziomu trudności. My tutaj odkryliśmy sobie jeden z deków. Aha, tutaj jest cała masa tych deków, tak? trzydzieści... Znaczy cała masa kart. W sumie zmian w deku, może tak. Warning Things. Ok, to dotrzymaliśmy. No dobra, wejdźmy sobie teraz może Soldier Training. Zobaczymy sobie, co nam to da. Mamy tutaj jakiś, jakąś kartę, której nie możemy zbadać, ale niech sobie zostanie jako wildcards. Ok. Continue. I przejdźmy sobie do zdarzeń. No, w zdarzeniach również cała masa nowych rzeczy.
Nie wiem, czy się jestem w stanie z tym wszystkim połapać. No dobra, wrzućmy to. Wszystkie te nowości. No, w gruncie rzeczy musimy odrzucić tylko jedną rzecz, tak? Okej. Proszę bardzo, Dziewica, mister Lionel i Twisted Canyon są zablokowane. Od samego początku jesteśmy z tymi kartami. Kurczę, sam nie wiem, co odrzucić. Mamy tutaj gobliny. No nic. Zdecyduję się może na odrzucenie. Może na odrzucenie rzeki. Okej, zostawimy sobie taki deck. To wygląda całkiem ciekawie i interesująco. Zobaczymy. Zobaczymy. Quenn of Dust. Jedziemy.
Now we play for the cup. First, I see.
Okej, dorzucił nam kartę z dodatku Wildcards. Challenge. Od siebie dorzuca sklepy. Jedziemy. Hokus pokus czary mary, hokus pokus czary mary, hokus pokus czary mary, magia kart. Okej. A więc
I've added some cards to spice up the game.
oczywiście dealer mówi tutaj, iż troszeczkę nam dodał pikanterii do deków.
In addition to the pain and gain decks, there are now blessings and curses.
I oczywiście doszły błogosławieństwa i klątwy.
Choose your steps carefully.
No dobra, w takim razie ruszamy sobie w jedyną możliwą drogę na chwilę obecną. Co my tutaj mamy? Dobra, nieważne. Idźmy! mister Lionel, czyli nasz gobliński, gobliński, a, można powiedzieć taki no, znawca trunków i zasuwa sobie po wszystkich tawernach, które spotka, po to, aby przebrać się za jakiegoś tam zawodnika, jednocześnie pijąc browar, uracza nas pewnymi bonusami. Możemy gościa zignorować naturalnie zawsze. Nie no, dajmy mu nasz, nasz chleb. Okej. Odpaliliśmy mu działę, on daje nam... No proszę bardzo, my mu odpaliliśmy działę trzech, a on dał nam pięć.
I'm sure you're grateful for that.
Czyli ciasto za ciastko. No dobra, idźmy więc w dalszą drogę. Proszę bardzo, Maiden.
Given how rarely one encounters the foe, you are fortunate indeed to meet merit.
Z Maiden nie będziemy się pieścić za długo. Od razu niech odpala działę związana z pieniędzmi.
Or perhaps we are merely cycling around the wheel and dipping into the same memories time and time again.
Myślę, że spokojnie sześćdziesiąt uzbieramy. Nawet siedemdziesiąt, całkiem okej.
A little gold to give you a taste for it.
Oczywiście Maiden zawsze, zawsze na czasie. I proszę bardzo, Twisted Canyon, czyli te trzy karty pojawiały się z, od początku samej gry i cały czas nam towarzyszą.
It lives in every game. That initial moment where things begin. I have worked with these cards all my days, and the canyon has been there from the outset.
Oj, teraz się zakręciłem. Zakładam, że tutaj jest niepowodzenie, przynajmniej tak myślę, dlatego wejdźmy sobie tu. A, tu było niepowodzenie, no proszę. No w każdym bądź danym razie mamy sukces. Wyciągamy jedną kartę broni.
No i dobra, niech będzie. Święta maczuga, trzydzieści dwa damage'u, zawsze lepsza niż miecz.
As pleases you.
I tutaj oczywiście natrafiamy na schody. Oczywiście
Descend ever deeper into the subterranean pit.
schodzimy głębiej, aby...
This game is still only beginning. New rules, new tools, new abilities.
Okej.
We have far to go as yet.
Maze of Traps. No dobra, w takim razie nie, nie bójmy się. Wkroczmy w jaskinie zbudowane przez gobliny i odkryjmy ich skarb. Naturalnie, że jesteśmy na to przygotowani. Oczywiście w pewnym momencie te jaskinie ulegną lekkiej zmianie, ale do tego naturalnie również dojdziemy. W takim razie łapiemy czapę na banie, zbroję, maczugę. W gruncie rzeczy nam się do niczego to nie przyda. Aha, kurczę, mamy dużo złota i nie mogę biegać. No to pięknie, zapomniałem o tym bonusie. No nic. Mamy teraz możliwość zobaczenia, jak to jest być bogatym, jednocześnie bogatym w pieniądze, biednym w szybkość ruchu. Tak to określę, okej. Na razie nie idzie źle. Mamy tutaj troszeczkę możliwości popełnienia mniejszej ilości błędów. Już wiadomo, poruszamy się troszeczkę, no powiedzmy sobie otwarcie, mocno słabo. Ojej, ale wałek, nie trafiłem. No dobra, jakby nie patrzeć, jest to, jest to sukces. Mam nadzieję, że tutaj otrzymamy jakiś bonus w postaci nie złota. Może jakiś equipment ciekawy. Okej, trzy karty dóbr. Jeszcze złoto nam doszło, sto dziesięć golda. Okej, oprócz, oprócz tego mamy jeszcze armor. Frostfang. Frostfang daje taką nam tutaj możliwość, iż jego, jego aurą, można powiedzieć, jest lód. Lód, którego będziemy mogli używać, naciskając jeden na klawiaturze. I spowalnia on, spowalnia on przeciwników. Nie wiem, czy chcę tego używać na chwilę obecną. Zostanie, zostanę chyba przy tym, co mam. Na razie niech to sobie gdzieś tam będzie. Jeszcze gold dodatkowo, sto trzydzieści pięć golda. Ja nie wiem, czy my będziemy mogli chodzić w ogóle teraz w tym momencie. Przydałby się jakiś sklep, niewątpliwie. Nie narzekajmy więc, idźmy. Proszę bardzo, mamy tutaj pomocnego.
Priests, gods, and eternal damnations.
I have no truck with any of it.
Księ... Yy, księża? Nie, jak oni się nazywają? Priest, to są kapłani. Okej.
We play for a token now.
No dobra, otrzymujemy token. Wita nas i prosi nas o mały datek. Czy on nas oczywiście w momencie, kiedy mu, tu, mu odpalimy, będzie nas błogosławił do starych bogów. No dobra. Dajmy mu połowę naszego jedzenia, to jest dziewięć aż. Przyjrzyjmy się, gdzie jest ten wielki sukces. To by było w porządku go odnaleźć.
Choose from these options.
Tutaj. Ojej, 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 ojej. No dobra, nieważne, mamy, mamy sukces przynajmniej, to też jest duży plus. Token jest nasz i jedna karta błogosławieństwa. Proszę bardzo.
Blessings will remain always active and are never removed. Unless you die, of course. Then you're back where you began, as always.
Okej, czyli mam tu rozumieć, że jeżeli zabijemy jakąś kreaturę, to będziemy otrzymywać pięć złota?
Well done.
Zobaczymy, jak to się będzie nam przekładać na nasze poczynania w walce. Na chwilę obecną jestem troszeczkę zdruzgotany ilością złota. Właściwie zamiast się cieszyć, to płaczę, ale tutaj proszę bardzo, co trafiamy. Shop! Czyli długo się nie zastanawiając, wchodzimy do środka. Witaj, nieznajomy, rzuć okiem na moje towary, mówi do nas kupiec ze sklepu. Oczywiście, że rzucę na to okiem. Okej, możemy sprzedać jakieś itemy. Co my mamy do sprzedania? Mamy Frostfang. Okej. Mamy maczugę. Mamy tarczę i mamy Soldiers. Aha, mamy tutaj... Proszę bardzo. To prawdopodobnie jest z tego poziomu, który wybraliśmy, tego żołnierza całego na początku. Możemy się uzdrowić, możemy kupić jedzenie. My jednak zdecydowalibyśmy się może kupić jakiś item. Proszę bardzo, hełm refleksji. Czyli w momencie, kiedy mała eksplozja następuje, warto byłoby to łyknąć. Dobra, weźmy sobie tak. Weźmy sobie na pewno tą tarczę. Niewątpliwie jest lepszą tarczą niż tą, którą posiadamy. Kupmy ją. Okej. I uzbrójmy się w nią naturalnie.
What will you do with that?
Weźmy sobie ten hełm refleksji. Ja nie wiem, czy to, co nie mamy, nie jest lepsze czasami. Tutaj damy, daje nam troszeczkę szybszy, szybszy ruch. Okej. Dobra, to w takim razie weźmy bug. Uzdrówmy się, niewątpliwie to też by było całkiem ok. Nie będziemy trzymać złota za dużo, bo to, bo to złoto nam daje tutaj, no powiedzmy sobie szczerze,
More health to work with. Much good may do you.
Złoto nas spowalnia. Dobra. Mamy teraz masę jedzenia, masę życia. Jesteśmy uzbrojeni. Gdzie jest Quenn of Dust? Czekam na ciebie, mistrzu. Pędzę w twoją stronę. Okej, przejdźmy więc. Podwózka. Wsiadamy na koń i naprzód.
It's better than trudging along a muddy road. Certainly.
Oczywiście udajemy się w dalszą drogę. Ku przygodzie.
What brings you to play the game? Ha! I know you will not tell me.
Okej.
Like all the rest, you are silent.
Kolejna nowa karta. I proszę bardzo, Rockfall, czyli lawina kamieni, czy nie wiem.
A terrifying walk to get to the Queen. So many potential places for an assailant to get the upper hand.
U. Mamy jeden sukces. Przyjrzyjmy się, gdzie ten sukces jest. Dobra, i teraz mam tutaj zagadkę, gdyż nie jestem w stanie sobie tego uzmysłowić, gdzie jest ten sukces. Może tu? Ojej. Dobra, dwie karty bólu. Minus piętnaście max health.
Oh dear.
Minus dziesięć max health. No dobra, spoko. Całkiem interesująco się zrobiło. Ale będziemy jeszcze atakować bandytów, żeby było ciekawiej. Dwie karty monsterów, dusty i dusty. Sześciu dustów. Mam nadzieję, że będziemy w stanie teraz poruszać się troszeczkę szybciej niż w Maze of Traps, bo inaczej to cienko nas widzę. Ale to chyba damy radę tutaj, z tego co widzę. Damy radę, nie ma lipy. I łacha, z buta go. Okej. Obejście, ładny myk. No i tak się właśnie kończy walka z sześcioma dustami. W gruncie rzeczy specjalnie nas nie pyrgnęli. Dzięki naszym super max op hi, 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 hitom. Dobra, dwie karty ekwipunku. Sword.
The most fundamental symbol of might for an age.
Oczywiście Sword nas specjalnie nie interesuje. I tarcza, która również nas specjalnie nie interesuje. Dobra, czyli super, super znaleziska, super loot. Ok, kolejna karta, której nie znamy, zobaczmy. Atak bandytów. No dobra.
Our bandits are displeased with your challenges.
Aha, czyli to są generalnie bandyci od króla Dusta, którzy są szczęśliwi, że nas spotkali i chcą właśnie poczęstować nas siekierą, którą dzierżą w swoich łapkach. Sześć dustów. Czyli wysłannicy King of Dust. Okej. No to dobra. Przyjrzyjmy się wam, obywatele. Macie sześciopaki, widać, że chłopaki trenują. Czyli na przypadkowych zbirów nie trafiło.
Ale okładamy ich tak jak, tak jak trzeba. Ciach, siekierki padły w... Siekierki wypadły z dłoni, można powiedzieć. Zostali generalnie przyciśnięci przy ogniu. I taki był finał. Ok, przeszukajmy tutaj sobie ciała. Odnajdujemy oczywiście jakiś list od króla, króla pyłu. List, który nakazuje nas poszukiwać. Oprócz tego otrzymaliśmy jeszcze sobie food w ilości pięciu. Ok, kolejna nowa karta. Zobaczmy. Soldiers Training to jest to, co również wypadło nam
Again, a token is at stake.
wypadło nam z tego, co wybieraliśmy poziomu trudności, nazwijmy to, przed wejściem na planszę. No dobra, w takim razie możemy, możemy, możemy wejść na to, na ten ring cały śmieszny, pole bitwy. Możemy sobie coś zobaczyć ogólnie. Dwie karty potworów. Trzech dustów, pięciu dustów. No dobra. I musimy zrobić tutaj combo powyżej piętnastu z tego, co tam było napisane, tak? Czyli piętnaście hitów. Kurczę, spoko. Czyli mamy się tu sprawdzić. Myślę, że to nie będzie problemem, aby piętnaście uzyskać. Okej. Wykazaliśmy się. Czy dostaniemy za to jakiś bonus? Okej. Czyli tutaj było takie jakby szkolenie żołnierzy. Mieliśmy im pokazać nasze umiejętności. Otrzymaliśmy od nich jedzonko i token. No i oczywiście informację, iż historia o nas będzie szła za z wojownikami.
Down once more, seeking the heart of it all.
Będą nas chwalić na lewo i prawo. Dobra, mamy schody. Nie bójmy się zejść niżej, ku przygodzie.
You are close on her trail, and more confident than I had imagined. Perhaps you will play beyond this mark, and we will see your true mettle.
No dobra, mamy tutaj podróżnego uzdrawiacza. Nie będziemy do niego wchodzić, bo nie mamy po prostu z czym. dwanaście golda to jest pikuś. Dobra, mamy skrzynkę ze skarbami.
A treasure chest. What more iconic emblem of success can we
Oczywiście eksplorując pewną jaskinię, na końcu dostrzegamy skrzynkę ze skarbem. Możemy ją opuścić lub spróbować do niej się dostać. Tym bardziej, że wiemy, iż skrzynka będzie pilnowana przez pułapkę. Spróbujmy tą pułapkę rozbroić. Mamy dwa sukcesy, dwie porażki.
Dobra, oczywiście, oczywiście się zagubiłem. Strzelam, że tu. Wow, postęp. Okej. Udało nam się dojść do tej skrzynki przez pułapkę.
As you plunder the secrets of your memories, you'll gain new cards, some you'll wish you'd left untouched.
Tymczasem spróbujmy ją jeszcze otworzyć. Mamy trzy sukcesy i jedną porażkę. Myślę, że tutaj jest porażka, więc któryś z tych musi być sukcesem. No nie wierzę, to trzeba mieć szczęście, jak zwykle zresztą. dwadzieścia pięć procent szans, że trafię to właśnie... No i trafiłem. Dobra. Pomijmy ten fakt, idziemy dalej. Dobra, kolejne, kolejne zawalenie kamieni.
Again, the stones tumble upon you.
Ktoś na nas rzuca tutaj te... Kurczę, dobrze by było tutaj przynajmniej sukces trafić. Nie wiem, tu. Ale tutaj znowu miałem farta. Okej, udaje nam się uniknąć tutaj tych wszystkich małych kamieni, które spadają na nas z góry, schowawszy się w jakiejś tam jaskini. Tymczasem spróbujmy dopaść bandytów, którzy zrzucili ten syf na nasze głowy. Pięciu dastów. Czyli znowu przeciwnicy raczej nie będą stanowić większego wyzwania. Jeszcze nie. Dobrze, że udało się tutaj nic nie stracić. Tam w tle jakiś okręt widać gdzieś odpływa. Dusty, chodźcie do mnie, zaraz was pojaśnię. Ciach, ładnie dostał w trąbę starczy. A tutaj chciał nas zaatakować. Tutaj mały fifrak i od razu. Ciach, nie ma lipy. Obejście, ładnie. Obejście. Proszę bardzo, czyżby udało nam się bezboleśnie to przejść? Chyba tak to właśnie będzie wyglądać. Otrzymuję cios końcowy. Siekiera na dłoni, siekiera na dłoni, siekiera na ziemi. Bez uszczerbku na zdrowiu udało nam się ich pokonać. Ok, dwie karty ekwipunku. Hełm refleksji.
A coarse defense, but a valuable one nonetheless.
Aha, my tu mamy atak speed plus dziesięć procent i cooldown. Cooldown spadający dziesięć procent, czyli dziesięć procent szybciej nam się ekwipują.
Really? Is that what you're going to do?
Kurczę, nie chcę tego wszystkiego zakładać. Cooldown nam spada o dziesięć procent. Dobra. Mamy
Crypt robbing. I'm not sure the dead fighting back makes this any more dignified.
Hal Martwego Króla. Oczywiście spróbujmy się do nich podkraść. Dwa wielkie sukcesy, dwie porażki. Całe szczęście niewielkie. Tutaj obstawiam, że jest postęp, czyli sukces.
Oczywiście, moje szczęście dało o sobie znać. Będziemy musieli walczyć ze wszystkimi, ale cztery, czterech przeciwników mieszanych nie będzie stanowić również problemu. Jak widać, zaczynają się robić mieszane akcje, czyli ska-, skalsy i dusty. Czyli doszły, doszły skurczybyki do jakiegoś porozumienia, łachy. Ale to nic im nie da. Odbij! Dobrze. Bardzo ładnie to wyszło. Specjalnie chłopaki nie, zas-, nie, nie zatruli nam życia, można powiedzieć zdecydowanie. Ogarnęliśmy ich dosyć błyskawicznie. No i teraz pytanie. Oczywiście trzy karty dóbr otrzymujemy. Jeden equipment, axe, ok.
A peasant's weapon, but effective nonetheless.
Super broń. Pięć jedzonka. No, jedzonka mamy tyle, że moglibyśmy turnę zrobić takie, że się w pale nie mieści. pięćdziesiąt fooda. Elegancko. No i teraz pytanie, czy tutaj będzie Queen of Dust? Czy będą tutaj schody? No i dobra, trafiamy na Queen of Dust, czyli królową pustyni.
Noble causes turn to rotten enterprise. You may win this battle and send the Queen to her rightful end. Yet, what have you gained in the process?
No dobra, przejdźmy więc w takim razie do walki z Queen of Dust. Oprócz tego dwóch Dustów jeszcze jest z nią. Tak skromnie to się przedstawia. Spodziewałem się tutaj jakiegoś większego. Okej. Aha, bo Queen of Dust, jak widać, ma tutaj swoją małą armatkę. Spodziewam się, że będzie robić halo tą armatką. Tylko że nie jestem nie jestem w stanie się też do końca dobrze ruszać, w związku z tym, że mamy masę złota. Okej, Queen of Dust zaczyna robić sieczkę tam jakąś. Dobra, odsuńmy się, może spróbujmy zniszczyć najpierw to działko. Kurczę, Queen of Dust, co ty robisz? Czy mamy tutaj w ogóle jakiś... Strzelaj, ciach, dobra. Oj. Dobrze, będzie bronić tego swojego działa, jak widać. Jest dużo szybsza niż my, w związku z tą naszą klątwą, którą mamy. Dobra. Jest już po tobie, dzidzia. Odsuńmy się, bo ona teraz będzie wybijać tym swoim magicznym mieczykiem. Spodziewam się, że jak nas trafi, to będziemy mocno zdziwieni. Okej, no i dobra, udało się. Queen of Dust.
Poległa. Mimo swojego działa. Kurczę, co my mamy na głowie w ogóle? Jak my wyglądamy? Wyglądaliśmy trochę jak idź stąd i nie wraca. Nieważne. Postęp, sukces, progres.
Inevitable, I suppose. So often those who beat plowshare to sword die by the grim instruments of their industry. Still, she fought well and bravely, which is all I expect from my pawns and players.
No i dobra, proszę bardzo. Po ogarnięciu Queen of Dust odkryliśmy sobie niejaki The Goblet. Co daje The Goblet? Jakie unowocześnienia? Przede wszystkim mamy silniejsze kontrataki. Więcej damage'u zadają. Oprócz tego nasz stun jest dłuższy. Oprócz tego mamy du- dużo lepsze startowe wyposażenie, ale żeby było ciekawiej, bandyci są teraz również bardziej silni niż w poprzednich, w poprzednich razach. Również tyczy to się szkieletów, również są silniejsi. Oprócz tego bandyci będą teraz rzucać w nas nożami. A taki bonus, żeby było ciekawiej. Ok, czyli goblet. Odkryliśmy sobie pierwszy bonus.
You have earned the first of the symbols of my power and passed the first gate. There is no turning back now. Previously I was merciful, now I cannot be.
Nie ma powrotu. W takim razie przyjrzyjmy się
It is begun. I crafted each of these cards over the course of years.
naszym nagrodom. Okej, zobaczmy.
You have taken them from me in mere moments.
W związku z tym, iż pomogliśmy temu księdzu, całemu priestowi, proszę bardzo, plus piętnaście healtha do przodu, Healer's Ring. Okej, nie wiemy, co to znaczy, ale spodziewam się, że będzie nas to leczyć. I Charity. Okej. Tutaj mamy z dodatku jakiś bonus. Soldiers Training drugiego poziomu. Okej. I tutaj w związku pewnie z tym, iż udało nam się pokonać bandytów królowej, Jack of Plague, czyli kolejny z bossów. Proszę bardzo, Asleep in the Forest, Wieża Magów i Fields of Poppies. Hmm, poppies to są y, maki? Nie jestem pewien do końca. Jakieś tam roślinki na pewno. Okej, lecimy dalej. Fleet Cuffs, czyli jakieś rękawiczki, jakiś armor i u, młotek. No dobra. No i dobra.
Come, play again.
W taki oto sposób ogarnęliśmy sobie Queen of Dust. Ja jestem Arkadiusz, to jest Hand of Fate, czyli gra wspomnień, gra na śmierć i życie, gra Gra. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw naturalnie jakiś feedback, czy to kciuk w górę. Naturalnie, jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Oczywiście czekam na komentarze. Tymczasem ja się będę żegnać i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym z odcinków Zagrajmy w Hand of Fate. Trzymaj się ciepło. Cześć.